Kolejny sparing rozegrała trzecioligowa Siarka, która tym razem pokonała w Wiązownicy ligowego rywala miejscowy K S trzy do jednego. Bramki dla tarnobrzeskiej drużyny strzelili Szymon Feret, zawodnik testowany, oraz Kosei Iwao, Japończyk, który do Siarki dołączył w przerwie zimowej.
Profilowo nie mieliśmy takiego napastnika, e, który jest taką typową dziewiątką, takim egzekutorem, ale, ale Kosej też pokazał w ostatnim meczu kontrolnym czy w tygodniu, że potrafi zejść po piłkę, utrzymać się przy niej, lubi grę kombinacyjną. Myślę, że, że też e, no, powinien się e, odnaleźć w naszej drużynie, bo szybko złapał wspólny język z kolegami z drużyny.
Dwudziestosześcioletni napastnik poprzednie dwa sezony spędził w Stali Stalowa Wola, w Siarce zastąpi zaś Bartosza Krzysztofka, z którym klub postanowił rozwiązać kontrakt.
Bartek e, zmieni klub, też e, Kosej przyszedł e, Iwao e, na pozycję numer dziewięć, też wiadomo, że, e, no, że budżet nas jest, e, no nie jest z gumy, e, miejsca na boisku e, też jest określona ilość, także no, no tutaj jest jeden do jeden, czyli przychodzi Iwao za, za Krzysztofka.
Obok Iwao do Siarki dołączył również dwudziestopięcioletni pomocnik Konrad Misztal. Wychowanek Stali Mielec przyszedł do Tarnobrzega z Czarnych z Połańca, gdzie grał od sezonu dwa tysiące siedemnaście osiemnaście.
Konrad Misztal, e, myślę, że kapitan Czarnych Połaniec, podpora defensywy, mm, zawodnik, który tutaj na pewno nam wniesie taką dużą jakość do naszych poczynań ofensywnych. E, Myślę, że taki e, kapitan z prawdziwego zdarzenia w Połańcu. Także zawodnik, którego brakowało nam tutaj zdecydowanie. E, Bardzo dobra motoryka, ciąg na bramkę, e, chłopak, który chce się jeszcze rozwijać, czyli idealnie skrojony pod nasz zespół. Jest jeszcze Radek Socha, tak, z J K S-u, e, też skrzydłowy, e, też zawodnik nieszablonowy, lubiący grę jeden na jeden. Także jest to zawodnik taki, których poszukujemy do tych formacji ofensywnych. Niestety teraz go trochę przystopowała kontuzja, e, stracił okres przygotowawczy, no ale czekamy na niego, aż wróci i, i wdroży się no, w nasz model gry. Myślę, że jeszcze będzie maksymalnie dwóch zawodników, jeden na pozycji bramkarza, także jest z nami od początku. Czekamy tylko na, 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 na podpisanie dokumentów i oficjalne potwierdzenie. I myślę, że dołączy do nas jeszcze jeden zawodnik e, ze środka pola.
W przedostatnim meczu sparingowym Siarka zmierzy się z ligowym rywalem Krzow Ostrowców w sobotę siedemnastego lutego.